Minął kolejny tydzień wojny na Ukrainie, zatem czas na następne podsumowanie całego konfliktu oraz wydarzeń z nim związanych. I tak jak zawsze, tak i dzisiaj. Zaczniemy sobie od gospodarki, potem przejdziemy do geopolityki, zaś wydarzenia frontowe zostawimy na sam koniec. Zatem zaczynajmy. I jako pierwszy weźmiemy na tapet wątek migracji ludnościowej z obszarów objętych wojną. Z tego co wiemy, od dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli od samego początku konfliktu, wyjechało do nas ponad jedenaście milionów Ukraińców. Niektórzy po czasie wrócili do rodzimych miejsc, niektórzy pojechali dalej na zachód, ale znaczna część migrantów po prostu została na terenie Polski i mowa tutaj o kilku milionach ludzi. Przy czym większość z nich znajdowała się tutaj na mocy osiemnastomiesięcznego prawa do legalnego pobytu, które notabene i tak było nagminnie przekraczane, bo wielu ludzi nie ma do czego wracać. Dlatego też Sejm Polski uchwalił specustawę, na mocy której ów legalny pobyt zostanie przedłużony do daty czwartego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli prawdopodobnie do czasu, aż wojna się nie zakończy. Od siebie dodam, że to jednak nie rozwiąże problemu, bowiem nawet w przypadku zakończenia wojny dalej wielu ludzi nie będzie miało do czego wracać i nie będzie chciało wrócić. Pytanie zatem brzmi, co w obliczu takiej sytuacji zrobią nasze władze? Czy zmuszą migrantów do powrotu, czy też być może obmyślą kolejne mechanizmy na rzecz obejścia owych przepisów? Ale to przyszłość. To, co jest z kolei teraźniejszością, to temat tajemniczego pocisku rakietowego odnalezionego kilka dni temu w lesie pod Bydgoszczą. Co ciekawe, rakieta została odnaleziona przypadkiem przez kobietę, która odbywała konną przejażdżkę i sama rakieta nie eksplodowała, a jedynie spadła na ziemię. Nie zmienia to faktu, że jest to przykład kolejnego incydentu naruszenia naszej przestrzeni powietrznej. Mało tego, jak przedłożyli dziennikarze R M F F M, pocisk nie posiadał głowicy, co oznacza, że mogła się ona oddzielić i spaść nieopodal. Zaś na ściankach rakiety znaleziono białe napisy wykonane w języku rosyjskim. Całe zajście jest o tyle ciekawe, że nikt nie informował opinii publicznej o naruszeniu polskiej przestrzeni powietrznej. Zatem nasuwa się teraz pytanie, czy nasze placówki radarowe nie wykryły tej rakiety, czy po prostu kwestię utajniono? Tego nie wiemy, tak samo jak nie wiadomo, ile czasu leżała ona w lesie. Nie zmienia to jednak faktu, że sprawą zajmuje się obecnie prokuratura okręgowa w Gdańsku, prokuratura krajowa, wojskowi saperzy i specjaliści, żandarmeria, policja i S K W, zaś wstęp do lasu został zakazany z uwagi na to, że trwają poszukiwania samej głowicy.
A teraz przejdziemy do cotygodniowego wątku zboża. Rosyjski resort obrony oskarżył Ukraińców o złamanie porozumienia zbożowego i stwierdził, że Kijów jakoby wykorzystuje przeznaczone dla statków z żywnością korytarze do uderzania w rosyjskie siły w Sewastopolu nadwodnymi dronami. Ministerstwo Siergieja Szojgu zasugerowało, że stawia to pod znakiem zapytania przedłużenie umowy po osiemnastego maja. Od siebie jednak dodam, że nie jest to zaskoczeniem, bowiem szef rosyjskiej dyplomacji Siergiej Ławrow jeszcze na forum Rady Bezpieczeństwa O N Z w Nowym Jorku zaznaczał, że porozumienie nie zostanie przedłużone, jeśli Zachód nie spełni wymogów Kremla, a spełnienie owych wymogów jest wątpliwe, bo oznaczałoby ono w zasadzie zniesienie sankcji gospodarczych i przywrócenie dostępu rosyjskich banków do systemu SWIFT. I tutaj dochodzimy do kolejnej trudności, bowiem Turcja także planuje od pierwszego maja zablokować dostęp do ukraińskiego zboża. Teoretycznie nie wprowadzi ona stałej i kategorycznej blokady, ale aby chronić własnych rolników, od pierwszego maja wejdą na nowo cła graniczne na płody rolne, przy czym na te z Ukrainy wyniosą one sto trzydzieści procent, co zasadniczo oznacza ni mniej, ni więcej jak fakt, że handel zostanie zatrzymany. Dla Polski oznacza to z kolei jeszcze więcej ukraińskiego zboża przechodzącego przez nasze ziemię, ale skoro o nich mowa, we wtorek Polskę odwiedziła premier Estonii Kaja Kallas, która spotkała się z premierem Mateuszem Morawieckim, aby omówić kwestie wynikające z wojny na wschodzie. Nie wiadomo, jakie dokładnie były rezultaty rozmów, wiadomo jednak, że Estonia planuje zakupić od naszego kraju zbrojenia, przy czym powołam się tutaj na cytat pani premier, cytuję. Nasza współpraca obronna przechodzi na nowy poziom. Jako przełomowy krok wspólnie zamówiliśmy polskie przenośne systemy obrony powietrznej. Wzmacnia to nie tylko naszą współpracę, ale także bezpieczeństwo regionalne. Koniec cytatu. Co ciekawe, w ostatnim tygodniu wyciekły także rosyjskie tajne dokumenty Departamentu Współpracy Strategicznej, które dotyczyły państw bałtyckich, a w nich między innymi właśnie samej Estonii. Tak oto dla każdego z tych narodów Kreml stworzył dwa dokumenty, jeden określający strategiczne cele na przyszłość, drugi nakreślający zagrożenia dla realizacji owych celów. Zgodnie z zapisanymi tam planami cele zostały podzielone na polityczne, wojskowe, gospodarcze i społeczne, a ich czas realizacji został nakreślony na od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do dwa tysiące trzydziestego roku. Konkludując, z zapisów wynika, że Rosja miała w planach wywołanie nastrojów prorosyjskich wśród społeczeństwa, ograniczenie wpływów nacjonalistycznych państw bałtyckich, stworzenie organizacji i stowarzyszeń promujących Federację Rosyjską, nastawienie opinii publicznej przeciwko NATO, zwiększenie eksportu ze wschodu i napływ rosyjskiego kapitału.
Co ciekawe, plany szły tak daleko, iż obejmowały nawet wprowadzenie języka rosyjskiego do estońskiego prawa. To znaczy miał się on na nowo stać językiem urzędowym i choć może nas to oburzać albo dziwić, to zaznaczę, że już wcześniej światło dzienne ujrzały dokumenty, według których Kreml zakładał, że po agresji na Ukrainę NATO się po prostu rozpadnie i narody wschodniej flanki zostaną pozostawione samym sobie. Więc nie trzeba być geniuszem, aby połączyć fakty i wyciągnąć wspólny mianownik, iż w taki sposób Putin planował na nowo przyłączyć do Rosji były republiki sowieckie. No cóż, wygląda na to, że ten pociąg już odjechał, ale nawet na Ukrainie starania co do zmiany podejścia ludności lokalnej są stanowcze. Jak dwudziestego szóstego kwietnia przedłożyła wiceminister obrony Ukrainy Hanna Malar. Obecnie wschodnie obszary kraju padają ofiarą masowych przesiedleń w głąb Rosji, zaś na tereny Ukrainy przywożona jest ludność z odległych regionów azjatyckich. Słowem, nie da się wpłynąć na podejście ludności lokalnej, to trzeba zmienić ludność lokalną. W sumie są to dokładnie te same mechanizmy, jakie realizowano jeszcze za czasów Związku Radzieckiego. Kolejna sprawa to dekret Władimira Putina dotyczący majątków wrogów ludu pracującego. I to w sumie w sensie dosłownym, bowiem Rosja chce powrócić do podobnej klasyfikacji ludzkości, jak przekazał członek Komisji Obrony Dumy Państwowej generał Andrzej Gurulew. Wrogowie ludu nie zaprzestali swoich działań po zakończeniu zimnej wojny i dlatego dziś należy się nimi zająć z podwójną siłą. Mężczyzna określił, że należy powrócić do idei obozów koncentracyjnych Gułag i zaznaczył, że jego dziadek także spędził w Gułagu dziewięć lat swojego życia. Co prawda został niesłusznie skazany i potem go uniewinniono, jednakże cytuję, trzeba tak było w tym czasie robić, to były błędy, ale ważniejsza od wszystkiego jest dyscyplina. Koniec cytatu. Zgodnie z wypowiedzią władze Kremla mają dążyć do zmiany przepisów prawa co do sądzenia obywateli, a także możliwości dokonania sądów polowych i natychmiastowych kar jeszcze na froncie, co w tłumaczeniu na nasze oznacza po prostu ideę samosądów. Teoretycznie kwestia Gułagu nie jest jeszcze oficjalnym stanowiskiem Federacji Rosyjskiej, ale w momencie, kiedy już ten wątek pojawia się w ich mass mediach, można uznać, że będzie to nowy kierunek zmian. Jednakże nie o tym chciałem. Wladimir Putin podpisał dekret co do rekwirowania majątków wrogów ludu, a w tym o przejmowaniu aktywów zagranicznych firm działających na terenie kraju.
Przy czym przepisy zostały błyskawicznie wdrożone w życie, gdzie jeszcze tego samego dnia, gdy podpisano dokument, zarekwirowano własność fińskiego koncernu Fortum oraz niemieckiej spółki Uniper. Zdaniem dyktatora Rosja robi po prostu to samo, co robi u siebie Zachód i przedsiębiorstwa zostaną zwrócone, jeśli po wojnie rosyjskie aktywa za granicą także wrócą pod władanie Rosjan. Mimo wszystko, widząc to, co się obecnie dzieje i kierunek, w którym ogólnie zmierza świat na dzień dzisiejszy, to nie spodziewałbym się, aby owe majątki kiedykolwiek powróciły do swoich prawowitych właścicieli. I Finowie poniekąd również to przyznali, wyceniając wartość swoich aktywów na terenie Federacji Rosyjskiej na jeden euro. Zresztą przypominam, że Putin jest ścigany na świecie w kategoriach przestępcy. I tutaj także pojawia się ciekawa informacja prasowa, mianowicie w sierpniu na terenie R P A odbędzie się szczyt państw bloku B R I C S, do których należy także sama Federacja Rosyjska. Słowem, Wladimir Putin odwiedzi Republikę Południowej Afryki i zgodnie z międzynarodowym prawem władze tegoż kraju miałyby go obowiązek zaaresztować. Dlatego też, jak poinformował prezydent Cyril Ramaphosa, kraj wycofuje się z Międzynarodowego Trybunału Karnego. Decyzja ta zdaniem polityka uzasadniona jest chęcią zachowania neutralności, połączoną ze stronniczością owej instytucji. Od siebie jednak dodam, że jak dotąd R P A odmówiło potępienia Federacji Rosyjskiej za sam atak na Ukrainę. Więc widać, że władze także są stronnicze. Zresztą o taką samą stronniczość oskarżane są władze państw Zachodu, mówiące o rozpoczęciu rokowań pokojowych dopiero po przeprowadzeniu kontrofensywy ukraińskiej. Jak przekazał szef rosyjskiej dyplomacji Siergiej Ławrow, jest to polityka wręcz schizofreniczna. Ale jednocześnie to nie Zachód, a sama Rosja odmawia obecnie negocjacji, więc podsumuję to zwrotem: każdy oskarża każdego, ale nie patrzy, co sam robi. I tutaj przechodzimy do bardzo istotnego wątku zbrojeń, ale nie ukraińskich czy rosyjskich, a ogólnoświatowych. Jak przedłożył dziennik The New York Times, rosyjskie przedsiębiorstwo Rosatom i chińska Agencja Energii Atomowej podpisały porozumienie o długoterminowej współpracy, na mocy którego Rosja dostarczy swojemu sąsiadowi dwadzieścia pięć ton wysoko wzbogaconego uranu do produkcji głowic jądrowych. W obliczu tego faktu, a także wyjścia Federacji Rosyjskiej z międzynarodowego systemu lustrowania potencjałów atomowych, Kongres Stanów Zjednoczonych podjął decyzję o powrocie do programu budowy głowic.
Co ciekawe, broń tego typu nie była wytwarzana na terenie Ameryki od czasów upadku Z S R R, jednakże obecnie wszystko ma się odmienić. Jak podała Narodowa Administracja Bezpieczeństwa Jądrowego U S A, wznowi produkcję plutonu na wielką skalę. Już na start podpisano porozumienie co do produkcji osiemdziesięciu rdzeni plutonowych na rzecz głowic jądrowych. Podjęto także decyzję co do przedłużenia żywotności bomb B sześćdziesiąt jeden oraz modernizacji międzykontynentalnych pocisków balistycznych Trident dwa, rozmieszczonych na amerykańskich okrętach podwodnych. Słowem, wygląda na to, że powracamy do okresu zimnowojennego w sensie dosłownym i wręcz namacalnym. Zanim jednak przejdę do kwestii frontowych, nadmienię jeszcze o wsparciu militarnym dla Ukrainy. Po pierwsze, okazało się, że Słowenia w całkowitej tajemnicy przekazała walczącym dwadzieścia transporterów opancerzonych Waluk, o czym poinformowała ostatecznie agencja informacyjna R B K Ukraina. Po drugie, jak przedłożyła w komunikacie prasowym korporacja Rheinmetall, niemieckie Ministerstwo Obrony podpisało kontrakt na zakup i wysyłkę na wschód trzystu tysięcy sztuk amunicji do zestawów przeciwlotniczych Gepard. Po trzecie, jak przedłożył dowódca sił NATO w Europie, generał Christopher Cavoli, prawie wszystkie pojazdy bojowe obiecane Ukrainie przez partnerów sojuszu zostały już dostarczone. Przy czym mężczyzna określił, że zrealizowano dokładnie dziewięćdziesiąt osiem procent planowanych dostaw i podkreślił tym samym, że przez całą zimę koalicja umożliwiła ukraińskim siłom zbrojnym wytworzenie zdolności niezbędnych do obrony i odzyskania części suwerennego terytorium. Po czwarte, swoją chęć do zakupu na rzecz Ukrainy rakiet dalekiego zasięgu wyraziło Ministerstwo Obrony Narodowej Wielkiej Brytanii. I po piąte, w ostatnich dniach miała miejsce ponad godzinna rozmowa telefoniczna pomiędzy prezydentem Francji Emmanuelem Macronem a Wołodymirem Zełenskim. Nie wiadomo, jak przebiegła rozmowa i jakie dokładnie padły w niej ustalenia, jednakże po jej odbyciu Zełenski przedłożył prasie, że Francja zobowiązała się przesłać na wschód ogromny pakiet uzbrojenia pancernego. Choć większych szczegółów w tym aspekcie brak. Skoro mowa o wsparciu, należy także wspomnieć o Danii, która zobowiązała się przekazać jeden miliard euro na odbudowę Ukrainy po wojnie. Z kolei co do samego frontu, w zasadzie niewiele się na nim zmieniło. Walki trwają, jednakże ich linia pozostaje tam, gdzie tydzień temu. Wstępne przekroczenie Dniepru na południu w okolicach Chersonia nie pociągnęło za sobą spektakularnej kontrofensywy, której się spodziewano. Bachmut w dalszym ciągu nie został zajęty przez wojska rosyjskie i walki w nim należą do najcięższych. Jak przekazuje Sztab Generalny Sił Zbrojnych Ukrainy, Podobne ciężkie walki trwają obecnie o Marinkę, Awdijiwkę i Łyman. Od wczoraj odnotowano kilkadziesiąt szturmów w tych rejonach oraz ostrzały artyleryjskie w okolicach Kupiańska i obwodach czernichowskim, sumskim, a także charkowskim. Walki rozpoczęły się również na południu w okolicach samego Chersonia, ale raczej mają one związek z tym, że Ukraina przesunęła tydzień temu front delikatnie na wschód. Powróćmy jednak do samego Bachmutu, bo to tam straty obu stron są największe. Walki o miasto cały czas trwają. Federacji Rosyjskiej nie udało się go zdobyć. I przedłożę tutaj wypowiedź ukraińską, jak i rosyjską na temat tychże walk. A zaczniemy od tej pierwszej i jest to sprawozdanie ukraińskiego żołnierza wyemitowane na antenie Radia Swoboda. Cytuję: sytuacja jest napięta. Dookoła miasta są liczne, najlepiej wyszkolone oddziały przeciwnika. My ich tutaj zablokowaliśmy, oni nie mogą przerzucić się na inne odcinki. Miasto jest atakowane zarówno w dzień, jak i w nocy. Nie dają nam wytchnienia. Trzy dni temu wrzucili jakieś puszki ze specjalnym gazem, może to był jakiś chlor. Siedzisz w piwnicy i czujesz, że brakuje powietrza. Ciężko się oddycha. Z miasta bardzo trudno wyjechać. Droga jest ostrzeliwana, a nad nią stale operują drony. Rozpoznanie z powietrza. To piekło na ziemi. Koniec cytatu. A teraz przedłożę wypowiedź przywódcy grupy Wagnera Jewgenija Prigożyna. Cytuję: Ukraina rzuca do walki w Bachmucie dobrze wyszkolone jednostki, co sprawia wrażenie kurczowego trzymania się miasta. To oczywiste, biorą nas tutaj na przeczekanie, budując jednocześnie siły z tyłu frontu i przygotowując się do nieuchronnej kontrofensywy. Wszystko wskazuje na to, że ruszy ona w okolicach drugiego maja, gdy poprawią się warunki pogodowe, a ziemia wyschnie i będzie twardsza, co umożliwi użycie ciężkiego sprzętu. To może być koniec tej wojny dla Federacji Rosyjskiej. Moi najemnicy ponoszą pięć razy większe straty niż powinni ze względu na brak wsparcia Moskwy, a podczas kiedy my się tutaj wykrwawiamy, nikt tego nie wykorzystuje. Armia powinna uderzyć na kierunku Słowiańska i Kramatorska, by zmniejszyć presję na Bachmut, ale nikt tego nie robi. W dodatku znowu mamy braki amunicyjne i nikt nie myśli nam wysłać nowych zapasów. Jeśli nie dostaniemy w końcu amunicji od Kremla, będziemy zmuszeni po prostu opuścić nasze pozycje. Według moich danych Ukraina przygotowuje obecnie oddziały pięćdziesięciu tysięcy wyszkolonych ludzi, czyli dwunastu brygad wyposażonych w najnowocześniejszy sprzęt z zachodu. Na chwilę obecną nie mamy nic, co może się temu przeciwstawić. Koniec cytatu.
I choć wypowiedź ta brzmi, jakby Rosja już przegrywała wojnę, to dodam, że Prigożyn słynie z aktywnego krytykowania działań Kremla i narzekania na stan rosyjskiej armii w nadziei, że zmotywuje to Ministerstwo Obrony Siergieja Szojgu do wysłania zdecydowanego wsparcia na front. Więc mężczyzna ten może nieco koloryzować, co nie zmienia faktu, że Rosja w dalszym ciągu stara się zalepiać dziury wśród swoich oddziałów. Już tydzień temu informowałem o kolejnej cichej fali mobilizacji mającej opiewać na nieomal czterysta tysięcy ludzi. Do tego, jak przekazuje Główny Zarząd Wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy, na terenach okupowanych planowano zwerbować dwadzieścia sześć tysięcy ludzi, przy czym aż pięćdziesiąt pięć procent z nich zostało wziętych siłą. Zaś jak przedłożyła Olga Romanowa, przewodnicząca niezależnej organizacji pozarządowej Ruś Siedząca, tylko w kwietniu wzięto na front dziesięć tysięcy więźniów z terenów wewnętrznych Federacji Rosyjskiej, którzy trafili bezpośrednio do grupy Wagnera. Co ciekawe, jak dotąd przez ową jednostkę przeszło już około pięćdziesiąt tysięcy więźniów, przy czym do domu wróciło zaledwie pięć tysięcy z nich, czyli co dziesiąty człowiek. I na tym głównie polega problem Federacji Rosyjskiej. Ukraina ma mniejsze siły na froncie, jednakże są one doskonale wyszkolone. Federacja Rosyjska zarzuca front totalnie nieprzygotowanym do walki mięsem armatnim, co w zasadzie jest działaniem na niekorzyść owego kraju, dlatego że po wojnie utraci on masę pracowitych obywateli, którzy mogliby kreować P K B owego narodu. Tak czy inaczej, co poza tym, jak przedkłada generał Walerij Załużny, w ostatnim czasie Federacja Rosyjska ostrzelała między innymi Kijów i Nikopol, zaś Rosja odnotowała eksplozję na lotnisku wojskowym nieopodal Sankt Petersburga oraz lotnisku w Rostowie nad Donem. Do tego doszło do pożaru w zakładach zbrojeniowych Motowilicza w Permie, czyli jedynego producenta systemów rakietowych wielokrotnego startu na wschodzie. Głośną stała się także sprawa zniszczenia dziesięciu zbiorników z produktami naftowymi o pojemności czterdziestu tysięcy ton, ulokowanych w porcie w Sewastopolu, co potwierdził sam przedstawiciel Głównego Zarządu Wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy Andrzej Jusow. Z drugiej strony Ministerstwo Obrony Narodowej Rosji opublikowało informację, według której pod Kramatorskiem zniszczono transport kolejowy z dwustu tonami amunicji dla armii ukraińskiej. I to tyle, jeśli chodzi o walki. Ostatnią ciekawostką jest fakt podawany przez agencję R I A Nowosti i potwierdzony przez brytyjski wywiad, iż na froncie pojawiły się rosyjskie czołgi T czternaście Armata, czyli pojazdy najnowszej generacji, które w zasadzie nie przeszły jeszcze do pełnowymiarowej, masowej produkcji. Jednakże, jak podają sami Rosjanie, maszyny nie biorą bezpośredniego udziału w walkach szturmowych, a jedynie ostrzeliwują pozycję wroga na dystans, co z pewnością jest podyktowane lękiem przed utratą którejś z nich.
Od siebie tutaj dodam, że armata miała być rewolucyjnym złotym dzieckiem armii Kremla, ale program rozwojowy owego pojazdu okazał się być kawalkadą klęsk i problemów technicznych, na skutek czego produkcja była coraz mocniej okrajana, a wejście do uzbrojenia bezustannie opóźniane. Teoretycznie maszyny zostały użyte podczas wojny w Syrii, ale wojsko korzystało z nich niechętnie z uwagi na niekończące się fale usterek technicznych. Jak przekazał brytyjski resort, obecnie maszyny zostały przetransportowane na front w celach czysto propagandowych, ale moim zdaniem możliwe, że Rosjanie chcą przetestować ich możliwości wobec zachodniego sprzętu, kiedy ten wreszcie zacznie atakować pozycję wroga, co może być w końcu lepszym testem możliwości armaty, jeśli nie bezpośrednia walka z amerykańskim Abramsem. To tyle, jeśli chodzi o wojnę. Co istotne, w ostatnich dniach wypłynęły nieoficjalne informacje z Białego Domu, iż część urzędników, analizując stosunek sił według zdjęć satelitarnych i pozyskanych danych wywiadowczych, uznała, że Ukraina nie będzie w stanie wypchnąć dobrze okopanych wojsk rosyjskich z okupowanych ziem. Podobny sceptycyzm ma dotyczyć także potencjalnej możliwości przecięcia rosyjskiego mostu lądowego z Krymem i powołam się tutaj na cytat, który opublikowała prasa amerykańska. Cytuję: Ukraina może poczynić pewne postępy na południu i wschodzie, ale te zdobycze nie dorównają zdobyczom kontrofensywy z zeszłej jesieni. Dlatego też Kijów jest gotów dostosować swoje cele do skromniejszych, aby łatwiej było je przedstawić jako zwycięstwo i zakończyć wojnę jako kompromis pomiędzy tym, co chce, a tym, co może uzyskać. I cytat ten został również przedłożony w dzienniku Politico. Ale nie są to słowa odosobnione, bowiem już wcześniej agencja Bloomberga opublikowała podobne analizy, powołując się na słowa wysoko postawionych urzędników Unii Europejskiej. Mało tego, dziennik Foreign Policy przedkładał słowa deputowanej do Rady Najwyższej Ukrainy Oleksandry Ustinowej, która po raz kolejny potwierdzała podobne doniesienia, że Ukraina nie ma dostatecznych sił do przeprowadzenia jakiejkolwiek kontrofensywy i dlatego podobna ma zostać odsunięta w czasie do bliżej nieokreślonej daty. Czy to wszystko prawda, czy jedynie element gry geopolitycznej, tego nie wiemy, ale z pewnością nadchodzące dwa miesiące wszystko wyjawią. Na koniec, jak zwykle, przedłożę jeszcze raport ze strat. Zgodnie z przekazem Ukrainy, Federacja Rosyjska straciła dotąd sto dziewięćdziesiąt tysięcy pięćset dziesięć żołnierzy, trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć czołgów, siedem tysięcy sto osiemdziesiąt dziewięć pojazdów opancerzonych, dwa tysiące dziewięćset czternaście systemów artyleryjskich, pięćset czterdzieści cztery wyrzutni rakietowych, dwieście dziewięćdziesiąt pięć stanowisk przeciwlotniczych, trzysta osiem samolotów, dwieście dziewięćdziesiąt cztery śmigłowce, dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt pięć dronów bojowych, dziewięćset trzydzieści dwa zestrzelone pociski rakietowe, osiemnaście okrętów, pięć tysięcy osiemset czterdzieści dwa pojazdy i cysterny oraz trzysta pięćdziesiąt siedem jednostki sprzętu specjalnego. Na razie ode mnie to tyle. Więcej informacji prasowych brak. Widzimy się standardowo za tydzień. Mam nadzieję, że materiał okazał się być dla Was jakkolwiek wartościowy merytorycznie. Jeżeli tak, zachęcam do skorzystania z łapek i okazania tego w komentarzach. Jeżeli z kolei chcecie, aby kanał się rozwijał, nie upadł i aby w przyszłości pojawiały się na nim podobne i inne materiały, chcecie docenić moją ciężką pracę, zachęcam do skorzystania z Patronite'a. Link do Patronite'a znajdziecie w opisie. Nawet najdrobniejsza wpłata zmienia bardzo wiele. Hej ludziska, cześć!